Czy mężczyzna za tobą tęsknię? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach i zobaczymy, czy ten rozkład jest dla ciebie. W jakich ty teraz energiach? W jakich energiach dziewczyna, która tu ogląda? Tutaj wygląda tak, że ty myślisz sama o tym mężczyźnie też i czekasz na to, żeby on coś zaczął działać i tęsknota u ciebie bardzo mocna do niego i że gdzieś tam emocjonalnie, duchownie wy jesteście związani z nim i ty chcesz spotkać się z nim. I ty to czujesz i nie tylko zaraz zobaczymy, czy on naprawdę też tęskni, ale ty za nim bardzo tęsknisz. Ale mężczyzna, który jest czasami taki uparty, swoje ego pokazuje, rozumie, że on chce tak, jak on chce i tak ma być. Mężczyzna, który jego trzeba słuchać się od jakoś tak. No i ty zakochała się w niego akurat takiego mężczyznę, który kierujący, który wie, czego chce, który rozumie, jak też możliwe manipulować, bardzo mądry, bardzo taki wie kiedy, co i jak to zrobić i powiedzieć. Bardzo, bardzo mądry mężczyzna. Dobrze, jak już zobaczyłaś i sprawdziłaś, że jednak to twój rozkład, to zobaczymy, czy mężczyzna tęskni. To, że ty tęsknisz, to my już wiemy. Tak, i czy mężczyzna tęskni? Czy mężczyzna tęskni za dziewczynę, która teraz to ogląda? Mężczyzna sam po sobie jest taki troszeczkę powolny, ale to nie chodzi o to, że powolny. On powolny do decyzji. Jeżeli on sobie pomyślał, on musi bardzo dobrze w to wniknąć, pomyśleć, a jakby zrobił tak, co by byłoby, a jakby zrobił tak, co by byłoby, ale on chciałby spotkać się. Widać, że nie jesteście tak jakby blisko.
I on też odczuwa ciebie bardzo emocjonalnie, duchownie. Bardzo jesteś związany. Możliwe to, że przegrać się, że taka duchowność, że on odczuwa, jak ty odczuwasz siebie w ten moment i ty odczuwasz go, jak on odczuwa. Zaraz mężczyzna też przechodzi transformację i mu jest ciężko przez to. Możliwe to, że jest jakieś ograniczenia, żeby on do ciebie przyjechał, bo jakby on chce przyjechać, ale ma jakieś ograniczenia, tak jakby, że nie może przyjechać czemuś. Jakaś taka sytuacja u niego, a i możliwe to, że przechodzi transformację, gdzie no muszę to przejść, nie? Dobra, czy tęsknisz? Sam mężczyzna jest też bardzo wrażliwy i stabilny. I możliwe też mężczyzna nie będzie pokazywać swoich uczuć. On stara się chować w sobie, chociaż możliwe będzie pokazywać jakimiś swoimi działaniami, tak? Bardzo mężczyzna, który też lubi spełnić swoje marzenia, który stara się też więcej myśleć też o sobie. I jest też dla niego bliską osobą. Bliską osobą. Dobra, jeszcze. Tak. W rozmowach możliwe to, że między wami albo wcale nie ma rozmowy, albo jak jest, to bardzo takie ograniczenia, że tej miłości jakby między wami, tak jakby on nie pokazuje między wami tej takiej miłości, nie, tak jakby wcale jesteście w domyśleniach. I on, i ty. Chociaż sam mężczyzna jest zakochany, tęsknię przez te karty. On zaczyna między wami albo wcale teraz tak jakby nie ma takiego kontaktu. I on tak jakby przemyślał całkiem tą sytuację, co między wami jest. I on zaczyna tak jakby przemyśleć, że jednak on zakochał się i on sam sobie to mówi, że ja zakochał się i jak to możliwe? Dlaczego tak jest? Po co to jest, nie? I on zaczyna tak jakby docenić to, że jednak w tej miłości nie jest możliwe to coś złego, nie? Jakoś tak.
On chce porozmawiać z tobą. No tęsknię, tutaj już wypadło, tęsknota bardzo. Mężczyzna wypada naprawdę w czterech takich energiach, że mężczyzna, który też finansowo stabilny, też zazdrosny możliwe być, taki energiczny, bardzo przystojny, też możliwe, że mieć biznes swój. No on chce z tobą porozmawiać i możliwe to, że od niego będzie ta inicjatywa, chociaż wcześniej możliwe ty więcej takie gdzieś próbowałaś, nie? A teraz on chce tak przyjechać, powiedzieć tobie, nie, że tęsknię za tobą. Tak, między wami rozmów nie ma. Jesteście na odległość i on rozumie, że ty nie będziesz chciała z nim rozmawiać. Jakoś tak to pokazuje, nie? Że możliwe, ale on tak i tak spróbuje. On tak i tak spróbuje, on nie da tak, żeby nie spróbował. Mężczyzna, który rozumie, że on musi z tobą porozmawiać. On musi z tobą porozmawiać. I co ciekawe, że no trochę jest ten strach, nie? Że gdzieś ty możesz odmówić, ale jak on jest zakochany, dla niego to nie jest problem. On po prostu to teraz zrozumiał. Jakoś tak. Czeka, na razie czeka. On czeka. Jemu bardzo ciężko. On rozumie, że muszę teraz odczekać, żeby jakieś zmiany zrobić. On tak jakby boi się robić jakieś zmiany. On tutaj z jednej strony on rozumie wszystko, nie? Że chce działać i wszystko, ale w ten czas on tak jakby boi się, że możliwo to może być koniec, nie? Że ty mu tak, ty przyjedziesz, ja przyjadę, coś zacznę mówić, a ty mu tak konkretnie, słuchaj, ja nie chcę z tobą gadać, do widzenia, nie? I on tego boi się. I dlatego on tak na razie jeszcze sobie kontroluje, jak to zrobić, żeby to ogarnąć tę sytuację tak, żeby on też wyglądał mężczyzna, który tak jakby tą sytuację wziął w ręce i tak jakby wyszedł z tego wszystkiego taki bardzo poważny, nie? Nie wiem, co za sytuacja między wami tam jest, nie? Ale jednak on przeżywa, mężczyzna, bardzo. Tęsknota jest na pewno, bo kocha. Tylko po prostu czeka, żeby to wszystko możliwe trochę ucichło i żeby on nastawił się, nie? I żeby ty uspokoiła się jakoś tak.
Ale tęsknota jest. Przyjedzie, będzie rozmowa na pewno, bo on chce z tobą porozmawiać i na pewno będę coś mówić, tylko po prostu, że możliwe ty taka troszeczkę będziesz taka ostrożna z nim, nie? Że ja z tobą będę rozmawiać, zobaczymy, nie? O co chodzi. No tak będziesz nastawiona trochę ostrożnie do niego. Jakoś tak, ale będzie rozmowa i na koniec jakby dogadacie się między sobą.